Co ważne, znajduje się hotel blisko węzła komunikacyjnego, gdzie na obwodnicy Warszawy będzie bardzo łatwo można dojechać, bez większych problemów. Jesteśmy bardzo blisko Warszawy, Falenty to jest miejscowość bardzo blisko, więc Państwo będziecie mieli fajny dojazd, fajne miejsce i to, co najważniejsze, jeżeli Państwo będziecie rezerwowali pokój w hotelu Falenty Biznes i Wypoczynek, powiedzcie, że jesteście uczestnikami Kongresu Jagodowego, że jesteście na zaproszenie doradcy jagodowego. Pani menadżer obiecała atrakcyjne stawki za pokój w hotelu.
A zatem, kochani, przepraszamy wszystkich, którzy już w tej chwili zarezerwowali wcześniejszą lokalizację. Zmieniamy lokalizację. To wszystko ku chwale technologii i dla dobra procesu przebiegu przekazywania wiedzy.
A jeżeli jeszcze nie zakupiłeś swojego biletu, nie ma swojego miejsca na Kongresie Jagodowym, już teraz zapraszamy Cię na stronę Doradca Jagodowy. Jeszcze przez chwilę w obniżonej cenie będzie można wejść na nasz pokład, wejść na Kongres Jagodowy i zdobyć wiedzę. Cały program, wszystkie moduły, wszyscy wykładowcy są doskonale opisani na naszej stronie internetowej Doradca Jagodowy w zakładce poświęconej Kongresowi Jagodowemu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wszystkie szczegółowe informacje właśnie znajdziecie na naszej stronie internetowej.
Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia dziesiątego stycznia w Hotel Falenty Biznes i Wypoczynek.